Wiele osób porównuje cię do Leppera. Mówią niektórzy taki młody Lepper. To dla ciebie takie porównanie to obciach czy satysfakcja?
Dziś wiele tych wątków, które poruszał Lepper i tłumaczył, ludzie mówią, no wiedział więcej niż inni. Ja tylko powiem, że kiedy my bierzemy książkę Andrzeja Leppera, program polityczny z 2002 roku, program gospodarczy, to wypisz, wymaluj 75, może więcej procent tego, co PiS zrobił. Oni mu ukradli w ogóle to, co zrobił. Jest taka anegdotka, kiedy rolnicy na czele z Andrzejem Lepperem strajkują z samoobroną. Jarosław Kaczyński patrzy na to wszystko przez okno i macha. Macha, niewidziany przez tych rolników macha im. Człowiek pyta go obok, a czemu machasz, Jarosław? Bo to moi wyborcy przyszli. Więc to jest właśnie to, żeby jeden wyprowadził na ulicę, żeby zrobić z niego warchoła, a drugi, który ma już jakieś to zaplecze, żeby po prostu to wszystko przejął. I PiS przejął wyborców Samoobrony, program Samoobrony, gdzie możemy bardzo dużo rzeczy znaleźć podobnych. I to odnośnie Andrzeja Leppera, czy te porównania są dla mnie miłe, czy niemiłe. Ja to zawsze mówię tak, że mnie można porównać do kogo się chce. Na mnie to nie robi nigdy jakiegoś wrażenia, ale to porównanie do Andrzeja Leppera jest dość ciekawe, choć robiono wszystko, by on się źle kojarzył. A jednak to poparcie, które miał nie tylko na polskiej wsi, bo to jest to samo, co chce się dzisiaj przyrobić takie wąskie gardło agrounii, taki wąski zasięg, że to tylko rolnicy. Ja uważam, że w ogóle ludzie w Polsce nie dzielą się na rolników i na tych z miasta. Ludzie za chwilę w Polsce będą dzielili się na dwie grupy tylko. I już teraz też tak jest trochę. Na biednych i bogatych. Na tych, których będzie stać na normalne życie i na tych, którzy nie będą mieli tej możliwości. Na tych, którzy będą mieli możliwość normalnego życia i na tych, którzy będą zdani tak naprawdę na to, co im los da. I to jest ta część społeczeństwa, która dziś nie ma głosu.